Halo, halo, dzień dobry, cześć, witajcie, jesteśmy w Don't Starve'ie.
Hej, cześć, witajcie z tej strony Gilathis.
Tak.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Słuchaj, ładne...
Chcieliśmy wam pokazać, że ładnie odrastają tutaj drzewka. O, tu w tym miejscu.
Tak, bardzo, bardzo ładnie. Podoba mi się.
I jeszcze jest taki plan, że ja postanowiłem, że pójdę się przejść po troszkę rzeczy, żebyśmy mogli sobie zrobić garnuszek, robić jedzonko.
Myślałem, że dam ci kuleczkę zieloną, ale widzę, że nie chcesz.
Znaczy, wiesz co, na razie nie potrzebuję.
No okej, to ja zostawię ją w skrzynce.
Ale Hades, ale to jest ważne, żeby nadmienić, że Hades przetestował sobie właśnie. Chyba nietoperze giną w ciągu dnia, wiesz?
No, tak się domyślam.
Hades przetestował te kulki zielone i możesz powiedzieć, jakie dają rzeczy.
Dają 50 sanity, co jest naprawdę bombowe.
Tym bardziej, że to jest fajne o tyle, że przy mnie Hadesowi rośnie sanity, a ja mogę sobie tymi
Kuleczkami szybko wrócić.
kuleczkami, no w sumie możemy... Myślałem nad nazwą, tak mówię, kapsułki, mówię, jak to powiedzieć?
Boże, nie wiem, w sumie leki, to, no, tak to jest, tam Green Medicate chyba tam jest napisane, więc no. Chyba pozostawiłem w skrzynce.
Nie wiem, a i chciałem takie jeszcze dodać to, czego nie dałem ostatnio, w sumie takie trochę pozdro dla kumatych, że Asuna traci sanity w obecności klatek dla ptaków. <laughs>
No tak.
To jest najlepsza rzecz na świecie. Nie wiem, kto na to wpadł, ale <laughs>
Ale jest geniuszem po prostu.
jest geniuszem zbrodni.
Jeżeli nie wiecie, to no nie powiemy wam, bo jeżeli byście chcieli obejrzeć, to ten.
Wiesz co? Nie przyzwyczaiłem się jeszcze do twojej postaci.
Bo?
O, Gondor, Gondor, Indor. O, no i mam dwie pałki.
O, znalazłem misia.
Słyszysz?
Luki... Tak, tak?
Nie przygotowałem się do tego, że twoja postać będzie tu biegać. I tak totalnie nic z tego, nic owego mówię. O, jakiś nowy potwór, mówię. Ciekawe z jakiego to moda, a po chwili chwila, nie instalowaliśmy żadnych modów na nowe stworzenia.
Halo, to Hades.
Ja takie, halo to Hades.
Ale nie, bo szukaliśmy. O, mam części do lodówki, wiesz?
Tak po prostu leżały?
Nie, kopię sobie dołki.
Ale jedne masz?
No, mam jedne.
Potrzeba dwóch.
Wiesz co, na razie to mam w cholerę pierdół, które można opchnąć na targu, że tak powiem. O nie! Krystian!
Co tam się dzieje?
Przegrałem.
Co znowu zrobiłeś?
Ducha wykopałem.
To a nie da się ducha zabić? Nie pamiętam już.
Ma 200 HP, ale wiesz co, jest taki problem. Bije gówno damage.
Gdzie ty jesteś?
No, na lewo szedłem cały czas.
Znaczy ja jestem gdzieś tu przy drodze i widzę twoje wykopane dołki, ale... O, dobra.
Halo, dzień dobry. Proszę go zabić.
On nawet nie zwraca na mnie uwagi.
No tak, bo na mnie...
Ale biegnij w moją stronę.
A!
Już.
Stój przy mnie, stój przy mnie!
No. O, 5, czekaj. 54, 55, 56. No tak szybko nawet.
Chodź za mną, bo tutaj spada sanity.
Znaczy mi ciągle rośnie i tak, wiesz? To jest najlepsze.
Już nie.
Nie wiem, dalej mi rośnie.
Dalej ci rośnie, jak mnie tam nie ma.
No tak, nie wiem, te choppery, znaczy tam chyba była wzmianka o tym.
Czemu z tych drzew...
Czemu tu się drzewa pali?
Bo ja podpaliłem. Czemu z tych drzew czasem wypada węgiel dodatkowo?
Masz ten węgiel. Nie wiem, bo lubi.
Nie wiem, co tu się dzieje, ale okej. No w ogóle mam dla ciebie jedzenie, bo ty jesteś głodny jak zwykle.
Mam 81 głodu, nie potrzebuję na razie.
A no dobra, to nie dostaniesz pałki z indyka.
Nie chcę pałki z indyka.
Znaczy, nie wiem, czy to był indyk. Chyba tak.
Jak nie wiesz?
No nie wiem, no nie wiem, czy to na pewno jest to stworzenie.
Uciekam do domu.
Na gęsio łosia mówiliśmy kaczka, więc...
Nie mówiliśmy kaczka, ja mówiłem gęś. W ogóle jak tak myślę, czekaj.
Nieważne.
Proszę, proszę, kurde, bardzo profesjonalny youtuber.
Bardzo profesjonalny youtuber, możecie napisać mało profesjonalny youtuber.
Szczeka mi Facebook.
Masz.
No dziękuję, mam jeden grzybek, po co mi jeden grzybek?
Masz grzyba. O, patrz. I tu będziemy psuli sobie mięso, żebyśmy mogli je wykorzystać. O.
Ale wiesz, że krety są, nie? I tak dalej.
No i co z tego? Nie, tu nie ma kreta.
Dobra, ta skrzynka jest na moje śmieci. Patrz, ile śmieci przyniosłem.
Na twoje śmieci. Masz jakieś kamienie może?
Nie mam.
Żadnych?
Żadnych.
Ale ty jesteś człowiek, o Jezu.
O co ci chodzi?
Nic, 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 nie chciałem nic.
Zostawiłem wszystko. Jestem tym, jeleniem.
E?
Tak.
A, dobra.
<laughs>
Zacząłem się zastanawiać, czemu się obrażasz, ale mówię, a dobra, mówisz o postaci swojej. <laughs>
Heh. Tak.
Takie śmieszki, heheszki.
Zrobiłem ładną farmę. Ej, a teraz mi spada sanity, halo. Proszę, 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 ale do bez ciebie też mi rosło, no.
No bo mnie tam nie ma.
Nie potrzebuję ciebie, jestem samowystarczalny już.
Tak? Już.
No nie wiem, jeszcze nie używałem mojej spiry, nie?
To poczekam, aż powalczysz z drugim duchem.
To był czas poniżej pasa, chcę zostawić małe, bezbronne stworzonko na pastwę losu.
To był cios poniżej dwóch pasów. 3, 9, 18, dobra, stać mnie.
Jakie mamy plany? Na górze robimy farmy, nie?
A raczej tak.
Dobra, to ja zacznę już pierwsze plantacje. He, czego plantacje?
Robić
To możecie się domyśleć. He, nie, nie takie plantacje.
buraku.
Buraków. Plantujemy.
Widzę, że dwie skrzynki machnąłeś.
Tak, w jednej są już moje śmieci.
To dobrze wiedzieć w sumie.
Co nie?
Patrz, tu zrobimy taki ładny, ładny, ładny lasek krzaczków i będzie ładnie.
Ładny krzaczek lasków.
Tak. Gdzie jest kupa?
Nie wiem.
Była kupa gdzieś.
Ja mam kupę całą.
To idź po ten.
Myślałem, że chcesz farmy zrobić. No dobra, nie, to nie.
No dobra, no to zrób farmy, no jak chcesz. No. Myślałem, że zrobimy lepsze ten Science Machine, ale dobrze, no skoro nie chcesz.
Lepsze Science Machine?
No Alchemy Engine.
No tak, no to co?
No to zrób.
A to już chcesz, tak?
Albo lepiej jakbym ja zrobił, bo ja mam tą moda na siatkę. Nie wiem, czy ty masz na siatkę.
Nie, ja nie mam siatki.
No to ja mogę jakoś tak... A, tak to postawiłeś. No to lodówki trzeba na dole postawić wtedy.
Tak. Lodówki trzeba na dole postawić. O, masz kupę w tym. I tu jest kulka, która daje 50 sanity, głód i tego, proszę. Masz już dostęp, zezwalam.
Halo, proszę wziąć. Zezwalasz mi, dziękuję, dobra.
Zezwalam ci. Trawę też mam, jakbyś chciał.
Okej, ale po co mi trawa?
Nie wiem, bo jest potrzebna do farm.
Aha. Jakich traw? Czy traw? Co? Ble? Halo,
Mam trawę, po co mi mówisz? Bo potrzebna jest do traw, no to fajnie.
halo, łapka, kanapka. Chodź, stój przy mnie, moja dzielna... Nie wiem. Kimkolwiek tam jesteś.
Chwila, jem, bo jem marchewki.
Ale szybko to sanity mi rośnie, no. Halo, łapka, kanapka.
Potrzebujesz głodu?
Nie.
Dobra, to nie dostaniesz. Mam nadzieję, że nie zjadasz cały czas tych. Że nie zjadasz cały czas mandragor.
Nie, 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 nie. Właśnie jedną zjadłem, tak swoją drogą, nie? Ale ten, to tam wcześniej.
A co to za kuleczki? Co ty żeś tu ze śmieci wykopał w ogóle?
Takie kuleczki. No nie wiem, wykopałem.
Jakieś śmieci totalne.
Mogłem, to wykopałem.
Mogłem, to ja idę po jeszcze jedne części i skombinuję lodówkę.
To ja idę pobiegać gdzieś.
Idź pobiegać. Mamy to, mamy tamto.
Podział obowiązków.
Możemy zrobić sobie jedzenie niedługo. Mam dla ciebie czerwonego grzybka, niż mógł zrobić kolejne kuleczki.
Okej, warto byłoby zrobić farmy.
Ale w sumie, ej, jakby nie patrzeć teraz dzięki twojej postaci, tak te wszystkie grzyby stają się użyteczne, bo tak to w sumie tylko używało się niebieskich do odnowienia życia, zielonych do sanity.
No takie słabe były, nie? To...
I takie w sumie koniec, nic więcej. A teraz w sumie można to jakoś wykorzystać ciekawie chociaż.
Jakkolwiek.
O, mam rakietę. Chcesz rakietę?
Rakietę? Co, kopiesz groby?
Tak.
A no okej.
Mam rakietę.
No ej, w ogóle ile tu tego guana jest, nie? Bez kitu, po co ono jest w ogóle?
Ja nie wiem.
No ja też nie wiem.
Nie znam się totalnie na tym.
O, czerwony grzybek. W sumie mogę wykopać... Wykopać to łopatą?
Czerwonego grzybka? Tak, i wtedy wypadną dwa.
Nie, no wykopałem.
Słyszę się u ciebie.
To są oszczerstwa i pomówienia.
Totalne. O, ile tu jest tego golda w ogóle.
Żeś chyba wszystkie te groby przekopał, bo tu nic już nie ma.
Nie wiem, no dużo ich kopałem. Ale wiesz co, idę... O Boże, drugopoziomowy kokon tu już jest.
Żeś trafił tylko jednego tego?
Wiesz co, trafiłem na ten, tak, no bo wiesz. Trafiłem na parę kokonów. Znów na taką osadę kokonów. Więc tak, no kokonową osadę.
Konową osadę. Wiesz co, powiem ci tak, pod nami jest mega ogromny biom zimowy.
Zimowy?
Nie zimowy, a kamienny, Boże, nie zimowy.
No to właśnie ja na nim tak jakby jestem. I jak zejdziesz niżej i znajdziesz taką drogę kamienną, to jak będziesz szedł nią, to wtedy natrafisz na pająki.
Aha, no ja przez to przebiegłem.
Dużo pająków.
Nie wiem. Nie ma mnie tam.
A, okej, to ja teraz sobie golda jeszcze wydobywam w sumie. Bo czemu nie?
Nie wiem, są takie małe połacie tych, jakby to bagiennych biomów, ale wszystkie są, nie wiem, tak jakby mało aktywne.
A trzcina by się przydała stamtąd. <laughs> Mało aktywne.
No bo liczyłem na te macki, że wiesz, że zabiję sobie te macki i zdobędę jakieś przedmioty, a tu nic.
No... Ja nie liczę.
No ty to sobie możesz.
Swoją drogą bym sprawdził właśnie obrażenia Choppera z tego, z Dzidy, ale... No ale to jest ten problem, że nie chcę za bardzo podchodzić, bo się trochę cykam.
Tylko trochę.
Bije 22.
O, dostałem prezent właśnie.
Bije aż 22. Pająka. Czy tam 32 było? Nie, nie jestem pewien.
Tu jest kolejny, nie, myślałem, że kolejny biom zimowy.
Ej, naprawdę to...
Zimowy, kamienny. Czemu ja mówię zimowy cały czas?
Ej, to żeby te choppery... Chopa był jakąkolwiek użyteczną ten, to o Boże.
Niż musiał się bumerangami bawić.
A to chyba bumerangi też są przeliczane jakoś tam na ten.
Tak myślę, ale wiesz, zawsze możesz na dystans postrzelać, nie?
No tak.
Jakby nie patrzeć.
Mam guano, nie wiem po co mi, ale wezmę.
Guananano.
Guananano, pa, co?
Fajnie jakbyś zrobił tego, zbroje drewniane. Nie narzekałbym.
Fajnie byłoby mieć drewno. <laughs>
W sumie. Moja postać mi się strasznie podoba, że jest szybka.
Nie podoba mi się to.
Podoba mi się, że jest szybka, bo mogę sobie dogonić każdego przeciwnika.
A mi się to nie podoba. On głównie będzie używał tego, żeby uciekać.
Dokładnie. To jest jedyny plan.
A wiesz co mi się podoba? Że mogę sobie na spokojnie polować na króliki.
Na króliki? To znaczy, co to znaczy spokojnie polować na króliki?
Tak. No bo one nie uciekają ode mnie.
Ale to co, możesz podejść i zabić takiego królika?
Tak.
Ale to zabijasz go na jedno uderzenie?
No tak, bo mam dzidę.
A no to widzisz, no to świetnie, no to głupie polowanie na króliki i mistrzostwo świata.
No to teoretycznie będę mógł je łapać w wysiadkę nawet chyba.
W sumie.
Wiesz co, mój drogi, mógłbyś zrobić rzeczywiście te? Mógłbyś zrobić tą zbroję drewnianą?
Nie wiem, musiałbym na przykład, no, wykopać drewno. Tak, wykopać.
Możesz wykopać drewno, spoko, bo właśnie prowadzę nam do bazy przyjaciela.
Kopię drewno. Ja nie chcę przyjaciół.
Dostaniesz przyjaciela.
A! O, pff. Wystraszyłem się.
<laughs> Myślisz, że na ciebie szarżuje, czy co?
No, tak trochę. O, zepsuł też ten. Halo, panie Buffalo. On pójdzie spać.
No i dobrze.
Zostaw go, niech idzie spać.
Weź go popilnuj chwilę, żeby nie zniknął przypadkiem, jak chcę zrobić zbroję.
A mogę go więcej spróbować zaciągnąć do bazy. Halo, idź.
Bieliny 8 drewna. Masz drewno?
Mam 6.
To nie zbawia mnie zbytnio.
Dobra, panie, pan tam stoi i pan czeka na swoją kolej.
Teraz tak, refine, jeszcze jedna linka.
Halo, wróć! Halo! Halo, wróć!
Gdzie on polazł?
No, pilnuję go.
Daj mi chwilę, muszę sobie zdobyć. Daj mi to 6 drewna.
On penetruje... No tu penetruje. Proszę.
Dziękuję. A teraz tak, fight, locksuit. Teraz to i niech on sobie zaśnie. Aha, to jeszcze chwilę zajmie, to widzę właśnie.
No to jeszcze trochę potrwa. Ale to wtedy ty w nocy będziesz musiał go bić, więc lepiej byłoby teraz go zacząć.
Masz.
Dzięki.
Musisz go w moją stronę.
No to musi stanąć i go wróg zaciągnę. Nie doganiasz go?
Jestem ciut szybszy. O, teraz.
Dobra, niech zaśnie tutaj. Będzie łatwiej. Niech...
Dobra, to niech zaśnie. Ja sobie otworzę w tym czasie mały opening robimy. Widać, jak Asuna sobie tutaj rozdziera opakowanie. I dostałem plate skirt.
Ale jak ładnie.
Proszę bardzo. Use later. Dostałem spódniczkę.
Ale patrz, widzisz, ładnie drzewka zaczęły rosnąć tam. Uważam, że to bardzo, bardzo ładnie wygląda.
Z tych chyba nie ma drzewców, nie?
Są z każdych drzewce.
Ale jak wyglądają z tych drzewce?
No takie... Zobaczysz. <laughs>
Kiedyś na pewno zobaczę.
W ogóle jeszcze jeden czerwony grzyb i mogę zrobić kuleczkę, ale nie mamy tych, nie mamy spider glandów.
A no to się da ogarnąć. Dobra, on zaraz pójdzie spać. Ja chciałbym to bardzo wykorzystać.
Jak byś chciał go wykorzystać?
Bardzo.
Oj! A, palę się! A!
Też się paliłem, dlatego się odsunąłem.
Ciepło, ciepło, bardzo ciepło mi było.
O, uwaga.
Ej, ale tracę HP cały czas.
Elefancik. No, idź spać. Czemu on nie idzie spać?
Może choruje na bezsenność.
Zgoń go do mnie. Dobra, mam go.
Dobra, czekaj. No halo. No, proszę.
Czekaj, bo ja sobie go sam ubiję. Nie podchodź.
Dobra. A!
Ja po prostu mam na niego sposób.
Tak, ubijesz? No, okej.
Tak, I am. Poza tym, że...
Dobra, teraz ja...
No.
No miałem go.
Dobrze ci poszło.
Tak. Ja po prostu wprowadzam do gry taki smaczek.
Dobrze ci poszło. Drugi odcinek.
Ludzie pisali, że im jest smutno, jak nie umieram. No idź, chodź lepiej po pająki, weź trawę i chodź.
Aha, ale... Wiesz co, poczekaj, muszę się zastanowić. Gdzie mam najbliżej?
Nie ma nad czym się zastanawiać. Na dole biom kamienny i są ten.
Znaczy...
I za białym kamiennym jest. Znów mamy biom kamienny?
Na dole?
Tak, no drogą taką.
Prosto na dół?
Aha, drogę kamienną jak znajdziesz, to tam.
Drogę kamienną jak znajdziesz. Będzie ciekawe.
No idziesz do... O nie, to jest moja postać, nieważne.
Ale to ta nie, to nie ta prowadząca na kamienny biom nasz.
No i... Nie, to jest jakby to powiedzieć, jak masz to zejście nasze na dół,
Jeszcze niżej. Widzę.
to tu masz kamienną drogę.
Widzę to. Słyszę tu gdzieś pająki. Chyba. I co, że one tu gdzieś są?
No nie. No.
Czy przy drodze?
Na drodze nawet, więc idź cały czas w dół nad drogą.
O. Dobra, mam już, mam już. To jest już drugiego...
Dobra, to ja wracam sobie.
To jest drugopoziomowy kiokon.
Mhm, to ja sobie wracam. Ej, bo ja jednak zapomniałem, że ja mogę paść na hita od niego jednak.
O Chryste. Zapomniałem ci coś powiedzieć, że mam żółte pająki.
A. Masz zrobić jednego Spiderglanda tylko. I czerwonego grzyba ewentualnie.
Skoczył na mnie żółty pająk.
No to jesteś szybszy od niego.
Zabiję go. Troszeczkę.
Ale wiesz, jak fajnie ten listek tutaj tak jak rośnie, tak macha, tak lewo, prawo, lewo, prawo. Ale w ogóle duchy są zepsute, jak widzicie. Krystian też ma takiego ducha.
Zaraz. No chodźcie tu. No chodźcie, chodźcie.
Ale wiesz, no robię później tych kuleczek w sumie... Znaczy to i tak nie pomoże mi nic, ale... <laughs> No to walki z bossami to tylko na dystans mi zostają.
Ała.
Ej, no to w sumie jest takie to mega utrudnienie ta postać. Nie powiem.
Rzeczywiście nie wychodzą te żółte pająki. Wiesz, jak się ściągnie te czarne?
Tak?
Tak.
Ciekawe.
To nie?
No, a jak tam twoje sanity? A masz tą kuleczkę moją dalej?
59, 97. Nie.
A. A w skrzynce jest.
Tak? Brałeś ją, czy nie?
Ała. Nie.
Aha, no to...
Dostanę kilka obrażeń, ale liczę... No, nie wypadły mi żadne.
No, naprawdę?
Tak.
Gro, serio? No to tam niżej jeszcze jest dużo tych. Lepiej się pośpiesz, zanim cię <laughs> zaczną napastować ten. Wiesz. A masz HP wystarczającą ilość?
O, żółte wypadły. Mam 80 na razie, wiesz?
No to lepiej, żeby ci nie spadło niżej.
Jeszcze ewentualnie mam tego.
Kuleczkę?
Ewentualnie jeszcze mam nie kuleczkę, a trąbę tego.
A, jeszcze jest ten. W ogóle te mandrake'i mamy.
No właśnie.
To też tak, faktycznie. Dawaj.
Nie wypadła mi znowu żadna.
Naprawdę? To może jednak pobiegnę tam w twoim kierunku?
Mhm. Nic mi nie wypadło tutaj, totalnie. A nie, tu jest jeszcze jeden kokon.
No tam jest od groma tych kokonów.
Nic.
Ale o co chodzi, że nic nie wypada, nie? Tak troszkę dziwnie.
Ciekawie, nie? Nie wiem, którego już pająka zabijam, ale dalej nic nie wypada.
Czyli wiemy jednak, że to są takie rarytasy, no cóż.
Tutaj dwa pająki, tam dwa pająki.
Tam 3 pająki, tam 4 pająki.
Te już się chowają. Nie chcę z tego kokonu, a chciałbym z tego kokonu pająki.
Zaraz ci będą wychodziły same, więc no. Tylko możesz mieć problem z tym, że wiesz, że jednak... No wiesz.
O dobra, mam glandy w końcu.
Dobra, to biegnij szybko!
Lecę! Szybko!
Szybko!
Mam już mniej sanity, będę musiał wziąć tą twoją kuleczkę. O!
No to dobrze, o to chodzi. Jak masz tam grzybki jakiekolwiek, to jeszcze możesz je brać.
Wziąłem właśnie zielone, wiesz?
Dobrze. Będzie trzeba zrobić farmę ich głównie i farma jedzenia, tak się zastanawiam, szczerze mówiąc.
Wiesz co, biorąc pod uwagę to, że jestem strasznie szybki z tym mieczem, to nawet zakładając marmurową zbroję będę o wiele szybszy.
Będziesz prawdopodobnie coś może na moim tym poziomie, szczerze mówiąc.
Czyli standardowa prędkość, a normalnie powinienem być o wiele wolniejszy.
Takim, tak, coś tego typu. Weź sobie najpierw kuleczkę. Rozpal ogniseczko. Albo wskrzesz mnie po prostu.
Nie, będziesz miał od razu sanity, które będą ci rosły.
Halo, dzień dobry.
Więc od razu ci dam. Dobrze.
Ale czapka mi się zbugowała, o.
Dobra. Co byś chciał jeszcze? Coś chciałeś?
Co? Nic. Weź sobie tę kuleczkę.
Ile potrzebujesz grzybków na każdy ten?
5 grzybków.
5 grzybków. To nie jest zbyt wiele.
Tak, na niebieski, na niebieski, co jeszcze nie wiem co robi.
Pozwolisz, że ja zjem sobie trąbę jego.
A, okej, niebieski jest na wszystko okej. Czyli obstawiam, że będzie miał pewnie po 30.
Nie ma czerwonej kulki.
No bo ja ci dałem wcześniej czerwoną kulkę.
A to ja już ją zjadłem wcześniej.
A. Ale były grzyby na ten, 4 grzybki są.
Ja już ją zjadłem wcześniej.
I są 3 zielone grzyby, więc można, no...
Wiesz. Ło, garnuszek sobie zrobił.
Automatyczne gotowanie jest.
Tak?
Tak, automatycznie wychodzi.
W sensie wrzucasz tam wszystko i...
Wrzucasz i od razu się gotuje, tak jest.
Aha. Ciekawe.
To nie?
W ogóle tak, szukam tu grzybów, nie? O, jest czerwony grzyb, a nie, czerwony też, tam 4 czerwone były.
Tak, 4 czerwone są.
Ale nie masz jeszcze jednego Spiderglanda.
Nie mam.
A, no to...
Będę mógł pójść wyfarmić, tylko liczyłem na te części, wiesz? Będę musiał się teraz przejść bardziej po mapie, żeby znaleźć roboty po tym dniu.
Te Spiderglandy by się na pewno przydały, żeby jednak, wiesz...
Mógłbyś zrobić jeszcze jedną skrzynkę na typowe surowce takie, wiesz, do wkładania.
Nie mam. Nie mam drewna, więc będę musiał pozbierać.
Bo ta lodówka musi być jak najszybciej.
No nie. Dobra, ja będę stał przy tobie, <laughs> to sanity nie będzie mi spadało.
Masz 4 złota.
Mam 5 w skrzynce.
A kamienie jakieś masz?
Mam 9.
Wiesz co? Czekaj.
Dałem ci wszystko.
Masz. Zrób piorunochron.
Czemu ja?
Podbudujesz sobie sanity bardziej, bo zakładam, że nie masz zbyt wiele.
A nie mogę.
Czemu?
A nie mogę, dobra.
Możesz śmiało.
Ale zastanawiam się, tutaj będzie chyba ok, tak.
Pójdę wyciąć to jedno drzewko, które odrosło już.
Wiesz co, będzie problemem, bo nie mamy drewna.
No właśnie, poszedłem ściąć jedno.
Halo pochodnia. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, dawaj.
A wiesz co, będzie problemem, bo chociaż deszcz tego nie gasi?
Nie no, za 2 minuty 53 sekundy, 52, przecież masz czas.
No ale właśnie tak się zastanawiałem. No tak, ale wiesz. Ej, ale to co, że odrastają te drzewa, to jest mega opcją, podoba mi się.
To jest świetne, bo nie musisz się martwić o drzewa, nie musisz sam ich sadzić, nie musisz się bawić. Tym bardziej z tych drzew wypadają jeszcze kasztany, nie?
150 HP mam łącznie. Tak, to będzie farma drzew, tylko jak drzewce będą, no to może być ciekawiej, ale wiesz. Ale wiesz co?
Jedno to wyjdzie jeden drzewiec i tyle, to nie jest problem większy.
Ale sprawę drzewca załatwimy chyba kolejnym razem, tak mi się wydaje.
Kolejnym razem, w kolejnym odcinku, jeśli takowy w ogóle nastąpi, mamy nadzieję, że się wam ten obecny odcinek podobał.
Podobało.
Czekamy na wasze opinie dalej, jakieś ewentualne porady, propozycje
I tak, wszystko tak.
i tyle. Komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie ciepło, no i cześć!
Cześć.